Z północnej strony drzewa. Słońce nie wybucha ot tak, bez przyczyny. Najpewniej to ptak ranny cichym trąca skrzydłem ukrytą w mszarach nieba rdzawą blachę słońca. Właśnie odlatuje, trafiony odpryskiem, a my w rannej trawie widzimy to wszystko z północnej strony drzewa, bezpieczni przed promieniem. Słońce nie wybucha bez ważnej przyczyny. Słońce wybucha, by mogły strzelić cienie.